Dobry wieczór, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Anwilu Włocławek z Kotwicą Kołobrzeg, spotkaniu zakończonym dwupunktowym zwycięstwem gospodarzy, zwycięstwem wywalczonym w trudnych okolicznościach, przy warunkach bardzo ciężkich postawionych przez naszego dzisiejszego rywala. Składam gratulacje rywalowi za dobrą postawę i przekazuję głos trenerowi Dariuszowi Szczubiałowi z prośbą o komentarz do dzisiejszego meczu.
Kolejne, kolejne déjà vu. Chciałbym Państwu naznaczyć, nie obserwujecie może tego, bo jesteście związani bliżej z Anwilem, ale my chyba już szósty taki mecz przegrywamy i to w ten sam sposób. Nie ma żadnych różnic. To jest déjà vu, to się nie da. Wydaje mi się, że, że zawodnicy są w bardzo wysokiej formie, jak na ich możliwości, osiągnęli wysoki pułap. Stąd dobra, dobra gra, tak? Jestem przekonany, że tak jest. Natomiast gdy przychodzi moment decydujący, gdy trzeba rzucić osobiste, nie stracić piłki, to wtedy łapie ich paraliż. No, to, to jest to, co jest najważniejsze w koszykówce. Myślę, że w każdym sporcie. Że nie tylko forma fizyczna, ale także odporność psychiczna. Niestety z przykrością stwierdzam, że jest to rzecz, której nie potrafię nauczyć tych ludzi. I to tyle. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. O komentarz do meczu poproszę Michała Połoszyna, zawodnika Kotwicy.
Myślę, że dzisiaj pokazaliśmy kawał dobrego basketu tutaj we, we Włocławku.
Prosimy do mikrofonu, bo ja nie.
Natomiast no niestety za, za styl nikt punktów w tej lidze nie daje i, i liczy się tylko zwycięzca. No nie wiem, kibice pewnie dzisiaj mają trochę pretensje do swojego zespołu, ale to jednak Anwil ma dwa punkty, a my będziemy wracać trzysta kilometrów z świadomością, że przegraliśmy mecz po dogrywce. Tak jak powiedział trener, no, jeśli nie, nie dajesz, nie, jeśli nie wykorzystujesz szans, których daje ci los, to, to szansa idzie w drugą stronę, ktoś inny ją wykorzystuje i dzisiaj była szansa na wyciągnięcie ręki, ale my tej ręki nie wyciągnęliśmy i przegraliśmy mecz.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie pytania do naszych gości?
Ja mam pytanie do trenera Szczubiała. Panie trenerze, Ted Scott miał dziewiętnaście rzutów, trafił tylko pięć. Czy nie lepiej, gdyby te czternaście prób y, zrobili inni zawodnicy? Czy to jest pana polecenie, że wszystkie piłki do Scotta?
Ted jest naszym najlepszym strzelcem. Opcja inna, wie pan, no, jakby rzucił dziewiętnaście razy Zabłocki, ile razy by trafił. Jest fakt, że przy, przy koncentracji przeciwnika na Scotcie wielu zawodników ma, ma otwartą drogę do rzucenia, tylko muszą rzucać i trafiać. Ja myślę, że, że w dalszym ciągu jest też ważne, że my nie mamy Klasycznego rozgrywającego. Fischer nie jest klasycznym z dobrym podaniem. I to nam, to na nas się mści, dlatego że, że dużo łatwiej jest bronić drużynę, która nie gra podaniem. My gramy kozłem. Tak, tak, taki mamy zespół niestety. No i nic z tego nie da się zrobić. Natomiast Scott, Scottowi no, nie mogę zabraniać rzucać. On w końcówce szczególnie no, miał prawo być zmęczony. Ale, no, ale jednak robi dla nas bardzo wiele. Nie? Zdobywa te punkty w sposób trudny do obrony. Także no szkoda, no, procent trochę niżej, ale na pewno pozostali gracze mieli więcej, więcej powodów do, do, do łatwych punktów.
Dziękuję. Czy są kolejne pytania? Jeśli nie ma, dziękuję naszym gościom.
Dziękuję.
Szerokiej drogi. Witam w drugiej części konferencji pomeczowej. Razem z nami są trener Anwilu Włocławek, pan Emir Mutapčić i zawodnik Anwilu Tomasz Celej. Przypomnę wynik spotkania osiemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu pięciu i o komentarz poproszę trenera Emira Mutapčicia. Coach, please give us your opinion about the game.
Well, what, what to tell after this game, you know? My opinion is very important that we won this game. It's always better to win as to lose the game. But for us, for our confidence, and for the team, and for, for uh, uh, complete situation, it's very important that we won the game. And uh, about game, when I compare this, you know, all our home game, and still this for me is second home game this season in, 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 in Polish Liga, we play with less confidence here in, home, in home as, as in, in away game. And uh, we must solve this problem. This is also important that we won the game. Uh, we start the game opposite from this what we said in locker room. We put or we let uh, Kotwica in the game easily. My opinion that in first four foul, each foul was in foul and shot. And uh, against team like Kotwica, then, then, then it can be very difficult. And uh, complete game, we play up and down. We play from going from minus eight to plus ten or eleven points, then again down, then again we have game in in the before uh, regular time we have game in our hands, then we give also. And then what was important this last five minutes, after two minutes we was five points down without even small confidence. And then we again we decide, let's go to play defense, let's go, then, then was uh, our good face, or the, our face, and we must show this face every game.
Sure. Okay.
Coach, may I? E, więc trener przede wszystkim chciał podkreślić, że najważniejsze dla naszej drużyny jest zwycięstwo. To się liczy, że w dzisiejszym meczu e, udało się wygrać i udało się osiągnąć coś, co, co, co mentalnie jest ważne, czyli e, większą pewność siebie, bo porównując e, dwa mecze ligowe, które trener miał okazję prowadzić tutaj we Włocławku, e, tej pewności siebie właśnie nam e, brakuje i to było ważne, żeby, żeby nad tym popracować. E, trener zauważył, że jego zawodnicy po wyjściu z szatni robili dokładnie odwrotnie niż, e, niż to trener im nakazał w szatni. E, polecenia nie były wykonywane. E, pozwalaliśmy drużynie Kotwicy na dużo rzutów e, osobistych, rzutów, e, rzuty dwa, sytuacje dwa plus jeden i to się na nas mściło w ostatnich minutach. E, również musieliśmy e, bądź to bronić e, przewagi, bądź to e, z, zwracać szczególną uwagę na defensywę. E, było dużo takich sytuacji, gdzie, gdzie nasza gra szła do góry i szła, szła w dół. Nasze, nasze predyspozycje e, sprawiały, że w pewnym momencie przegrywaliśmy ośmioma punktami, a po chwili e, osiągaliśmy prowadzenie dziesięciopunktowe.
Then also few things about our game. Uh, that we was many times without patience in offense. We was uh, we play in rhythm of Kotwica. This means that we many times we take shot after first pass, then was shot without balance. And if you watch statistic, uh, our statistic is that we have only forty-one percent uh, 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 for two points and in our home court. And we are very strong in last five, four games as we have good uh, uh, percent under the basket. We missed today. This means that our offense, our passion in offense must be much better, and we must have also constant in defense. Uh, what I want to say also two things for the, about performance of some player. Uh, today, my opinion, was very important. That's what uh, very, very important what, what uh, Andrzej Pluta did, especially in defense. My opinion that he played, uh, does this duty what uh, to play good defense against one of the best individualists in the league, Scott. In my opinion, that he did very good. And uh, also Nikola Ivanovic was very active in, in, in rebound, in offense rebound. His this fighting mentality was in high, high level. And he, he also played very good game. This two, this was very important. That's our two uh, key player uh, uh, Senior and this, this player also from last year, uh, game of both was in very, very high level, my opinion.
Po raz kolejny brakuje nam cierpliwości w ataku. E, czterdzieści jeden procent w rzutach za trzy to jest poziom na własnym boisku e, jeszcze niezadowalający. W poprzednich meczach był to za dwa punkty, był to w poprzednich meczach e, w, tej, w tym elemencie prezentowaliśmy się lepiej, e, natomiast dzisiaj to też szwankowało. E, Brakowało też ciągłości w obronie, ważne rzeczy, natomiast ważną, dobrą postawą w obronie wykazywał się Andrzej Pluta, którego, e, który miał bardzo trudne zadanie upilnowania najlepszego strzelca w lidze e, Scotta. Również trener podkreślił wkład duży w zbiórki Nikoli Jovanowicza i za te, za te elementy również tych dwóch chciał, e, zawodników chciałby pochwalić.
And one thing more, uh, Tomek is here with me, and uh, I want the name of club and coaching staff to tell him thank you for this, what he uh, did for us and uh, in practice and in the game. And uh, I wish him good luck, stay healthy and uh, stay in contact with basketball anyway. And uh, good luck. This is
Thanks, coach.
Trener na koniec chciałby podziękować Tomkowi Celejowi, który również jest dzisiaj tutaj z nami, dla którego ten dzisiejszy mecz był ostatnim meczem Anwilu. W imieniu swoim, w imieniu całego sztabu trenerskiego, w imieniu drużyny składa Tomkowi najszczersze podziękowania i życzenia e, wszystkiego, co, co najlepsze zarówno w życiu osobistym, jak i sportowym w przyszłości. I jednocześnie oddaję to głos właśnie Tomkowi.
No, chciałbym na pewno podziękować tu wszystkim, jak i trenerowi, wszystkim tutaj osobom, które są, wiadomo, czyli działacze klubu, jak i pracownicy, czyli prezes, dyrektorzy i kierownicy i wszyscy, za to, że pozwolili mi być tutaj z Anwilem. Wiadomo, tak jak powiedziałem, to jest klub, któremu się nie odmawia. Szkoda trochę, że nie, nie mogę zostać tutaj do końca, ale to jest życie. No i co? Chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego drużynie, trenerowi, działaczom, no i podziękować za miłe przywitanie i miłe pożegnanie mnie przez kibiców. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy, Tomku. Czy Państwo macie pytania do naszych gości?
Na początek do pana Tomka. Panie Tomku, przyczyny odejścia pan powie dokładnie.
Znaczy myślę, że to są przyczyny takie zdrowotne. Jest to może nie jest kontuzja jakaś, tylko są to po prostu problem, który jest to takie specyficzne i przy tym, jak będę uprawiał dalej sport, mogę doznać jakichś dolegliwości, no, których później będzie wiadomo, w dalszym życiu będą mi utrudniały swobodne życie. No i dlatego w porozumieniu z prezesem, jak i tutaj z resztą klubu doszliśmy do tego, że by klub znalazł wcześniej sobie zastępcę na moje miejsce, którym jest Bartek Diduszko.
Chciałem zostać do końca stycznia po to, żeby być i wygrać te dwa mecze, które się udało wygrać. I to jest, chodzi o zdrowie, że po prostu nakładać się będą później problemy kolan, kostek, achillesów, przez można powiedzieć wkładki do butów. No, ale nie jest to łatwe do zrobienia. osiem lat dałem radę tak grać z pewną wkładką, no a dzisiaj ona jest jakby nieżywa i, i to przyniesie mi jakieś dolegliwości. No. A młody nie jestem, także jest to no, taka, taka przyczyna.
Dziękujemy. Dalsze pytania, poproszę.
Do trenera? Czy możemy spodziewać się kolejnego transferu do Anwilu?
Coach, may we suppose any transfers and new faces in Anwil?
But we have already two transfer, you know, this is something what is new with uh, Didushko and with uh, Seid. And uh, my opinion, this is very important for us. It does, does, uh, after Tomek going, this we have one player who is able to play position two and three. Then we want also with Seid. Uh, this, you know, what we, my opinion, miss in the, our game, that we want more presence in rebound, more presence in defense rebound, offense rebound, one guy who can make good screen, who is uh, uh, guy who, who, who not depend only offensively. Uh, from offense, he can make some things alone. And for other, you know, what will happen, you know, we have now two weeks and uh, we will see what will happen.
Więc trener pragnie zauważyć, że oczywiście już mamy te dwa wzmocnienia, które jak tylko okno transferowe się otworzy, pozwolą nam e, lepiej rotować składem. To e, Diduszko, który, który przychodzi w miejsce Tomka Celeja, który e, jest w stanie grać na pozycjach dwa i trzy i tutaj też właśnie e, wspomoże naszą rotację, oraz Seid Hajrić, który e, da nam to, czego zabrakło między innymi w dzisiejszym meczu, czyli dobre zbiórki, dobra walka pod koszem, e, dobra dyspozycja właśnie w walce blisko tablicy. Jeśli chodzi o kolejne transfery, mamy dwa tygodnie na to i, i, i w tym, w tym czasie wszystko się zadecyduje.
When comes something other, we will anyway to inform everybody in same time.
Będziemy informować o każdym transferze najszybciej, jak tylko będziemy o wszystkim wiedzieli. Czy są kolejne pytania? Jeśli nie ma, dziękuję Państwu. Życzę dobrej nocy.